Legendarny obraz Leonarda Machęci z Lukru sprzedany za dwa barany. A więc ta piękna dama z solniczką, niewiarygodne shit, shit. <laughs> Masakra. I w ogóle tralalala, nakład tysiąc pięćset, sto, dziewięćset i jedna trzecia, jedna trzecia, czyli kawałek tej Monej Lizy. A więc Monej Lisa z Lukru sprzedana, piękna aukcja, ludzie nie chcieli licytować, ktoś dopisał szok, hit i wtedy wszyscy się rzucili z tym napisem szok, to w ogóle ten obraz był warty potem milion razy więcej. Bez napisu szok, nikt nie chciał tego kupić, nikt się nie interesował, żadnego clickbaitu nie było, więc po co to kupować? No po prostu przepiękna, świetna, wszystko mająca, szlachetna, jedwabista, innowacyjna. Cieszmy się tym po prostu dziełem stulecia, tysiąclecia, po prostu coś niesamowitego. Oczekiwali tego wszyscy, czy na to czekali, nie wiedzieli na co czekać, pojawiło się to i już wiedzieli, że na to czekali. I kiedy wydawało się, że licytacja już dobiega końca, ten słynny obraz Monej Lizy sprzedany, pojawił się użytkownik YouTube'a, a jak wiadomo, Zakapior leci na Monej Lizę. Licytacja się skończyła, młotek był gorący i spróbujcie tu nie lajkować i nie dawać tych wszystkich y, rzeczy różnych tam dziwnych, co skrobiecie w tych telefonach. Dobrze, że Prima Aprilis jest raz w roku, bo byśmy zwariowali. Na razie.